Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale. Mamy tutaj taki domek opuszczony, dość stary. Ja to kiedyś Wam go pokazywałam i stwierdziłam, że jeszcze raz tutaj wrócę i nagram to o wiele lepiej. Tam mamy zejście jakieś do piwnic, a tu mamy części od starego roweru. I tutaj piec, taki stary, wiecie co kiedyś były bardzo popularne te piece. Tutaj mamy takie stare butelki, zobaczyć możecie już sami, jak wyglądają. I wszystko jest w totalnych pajęczynach. Totalny śmietnik, tam jakiś kubeczek jeszcze widać i korki chyba to są. Nie, żarówka. Spróbuję tam powoli gdzieś przejść dalej. Tutaj mamy totalny rozdol, tu się załamała jakaś szafka i są jakieś leki, flawamet, słoiki, wszystkiego pełno. Tam też są jakieś lekarstwa. W zasadzie nie chcę tego za bardzo dotykać do rąk. W kolejnym pokoju co mamy jakieś stare buty. Tutaj był piec, też już rozwalony. Tam jakaś półka się ocalała. Jakieś drabiny dwie i powiem wam, że mnóstwo pajęczyn. No to jakiś taki skład i dalej jakaś część rama od roweru starego. Stare miski. Powiem wam, że tutaj za bardzo nic ciekawego się nie znajdzie. Nawet jakiś stary chyba proszek do prania, takie opakowanie. I jak zwykle flaszki. I tu jest totalny już całkiem bałagan. Zostały tylko te firany w tych oknach. I tu musiało się to totalnie spalić. Nic szczerze mówiąc wam tutaj powiem nie ma zbyt ciekawego. Stary ten kafle jeszcze od pieca i piec całkiem już prawie rozebrany. Spróbuję tam gdzieś dalej się przedostać. I mega pajęczyny, <laughs> powiem wam szczerze, nie chcę ich mieć na sobie, na głowie, nigdzie. Popatrzymy sobie gazetę, z jakiego roku to było. To była pewnie dość stara gazeta. dwa tysiące trzynasty rok, to nie aż tak stare, powiem wam szczerze. To są jakieś stare papiery. Hmm. Spróbuję gdzieś coś, z czegoś coś wyczytać.
Tu jakieś oświadczenie ubezpieczonego. Nawet nie ma roku jakiego to jest, chyba dość stare pewnie. Stare gazety. I tutaj takie stare na ścianie. Jeszcze wiecie co, taka... Nie wiem jak to nazwać, jakiś dywanik czy coś. Tu był jakiś obraz, ale to się już spaliło. I powiem wam szczerze, że wy nic nie widzicie, słabo dość trochę. Tu jeszcze zostało jakieś szkliwo. I te pajęczyny, powiem wam, że okropne. Strasznie, za, powiem wam, parę miesięcy ten domek już totalnie wygląda jak ruina. Wcześniej nią też był, ale w o wiele mniejszym stopniu. To jeszcze jakiś taki kubeczek G S. Spróbuję jeszcze dojść, bo widzicie, jak zwykle wałki na ścianach tutaj są mniej widoczne, bo to się wszystko tutaj, wiecie co, paliło. I to jest widać, że albo ktoś się tutaj spalił niestety, albo coś się tutaj ogólnie zadziało niedobrego. I ten już inny taki typ kredensu, to już nie jest taki stary, ale też dość, dość. Tutaj wejdziemy sobie dalej. Powiem wam szczerze, że muszę się trochę schylić. To jest lodówka stara. Powiem wam, że z jakiegoś horroru to wygląda, te firany stare. I ta powiewająca w drzwiach. I to łóżko. Stare metalowe łóżko z takim stelażem. I pełno śmieci. Powiem wam szczerze, nawet nie wiem, jak tutaj się poruszać. Jest jeszcze tutaj taka stara szafa. O, ale tutaj już widzicie, sufit się wali. Nam niestety. I tam są też jakieś meble. Powiem wam, że ciężko tu będzie gdzieś się tam przedostać. Widać, że telewizory już zostały porozbierane. Były tutaj, było tutaj ich kilka. Albo ktoś się zajmował takimi rzeczami. Wow. Gazet to wam powiem, że to jest totalnie dużo. Spróbuję to jakoś przejść i wam jeszcze to pokazać. Widać części od telewizorów stare gazety. Stare jakieś tutaj jeszcze są. Szafa w zasadzie jest pusta. Ten stół dość stary. I pełno gazet. I tutaj jest drugie łóżko mamy. Powiem wam, że śmietnik totalny, nawet nie umie się to odnaleźć za bardzo. Dobra, przebrnęłam przez to jakoś. Pokażę wam jeszcze tu szafa. Jeszcze jakieś ubrania zostało. Przypuszczam, że męskie. Krawat. Krawaty nawet kilka. Szafa dość stara. Nawet jest to, da się zauważyć, ale stoję nad tym. I powiem wam szczerze, że raczej za bardzo nie chcę nad tym za długo stać. Tam są jeszcze te szafki. To się zerwało. Powiem wam, że dużo osób tu musiało mieszkać, spać, bo są trzy łóżka. I te dziwne takie malunki na ścianach. Powiem wam, że no klimatycznie to jest, tylko że szkoda, że to takie zdewastowane.